Dzień dobry, witam Was serdecznie z Centrum Caravaningowego Wadowscy Campery przy Mszczonowskiej 24 w Jankach. Dzisiaj za mną, a przed Wami stoi niekwestionowany król caravaningu Dethleffs Trend Integra 7057 EB w nowej odsłonie na rocznik 24. Zapraszam serdecznie na materiał. Tak jak wspomniałem, dzisiaj za mną stoi Dethleffs Trend w nowej odsłonie, akurat tutaj w układzie 7057 EB. Jeżeli chodzi o nowego Trenda i w wersji integrowanej mamy możliwość wyboru pomiędzy pięcioma układami od długości 6,99 na 7,40 kończąc. 7057 oczywiście jest w tej dłuższej wersji, czyli 7 metrów i 40 centymetrów. Jeżeli chodzi o układy, mamy możliwość wyboru pomiędzy układami z łóżkami typowymi niemieckimi bądź też z łóżkiem królewskim. Oczywiście strefa dzienna może być standardowa z L-ką bądź z układem face to face. W układzie face to face tutaj warto nadmienić fajna rzecz, natomiast mianowicie zamieniona jest miejscami toaleta z prysznicem, więc toaletę mamy po drugiej stronie od markizy. Jeżeli chodzi o Trenda, oczywiście podwozie Fiata Ducato mamy do wyboru standardową ramę 3680. Oczywiście tutaj standardowo zaczynamy od DMC 3,5 tony, bądź ramę Maxi, która daje nam możliwość DMC do 4250. Jeżeli chodzi o moce silnikowe, standardowo 140 koni z manualną skrzynią biegów, natomiast możemy pojazd doposażyć w skrzynię automatyczną 9-stopniową bądź jednostkę napędową o mocy 180 koni. Jeżeli chodzi o przód kampera, to w nowej odsłonie jakoś bardzo się nie zmienił, aczkolwiek wyraźnie możemy zauważyć to, że upodabnia się do swoich większych braci. Tak? Tutaj zdecydowanie możemy upatrywać się chociażby modelu Puls, który już został wycofany, bądź największych Globetrotterów, czy chociażby mniejszego Globebusa i6. Jeżeli chodzi o bok kampera, tutaj zdecydowanie zmiany możemy zauważyć. Jest trochę bardziej ścięty, przede wszystkim jeżeli chodzi o tył pojazdu. Tutaj też możemy zwrócić uwagę na to, że drzwi garażowe są nieco niższe, ale o tym powiemy sobie później. Zaczynając oczywiście od frontu kampera, standardowo drzwi do szoferki od strony kierowcy, wlew paliwa oraz AdBlue. Następnie mamy oczywiście komin od ogrzewania. W standardzie w tym kamperze jesteśmy wyposażeni w ogrzewanie Truma 6 gazowe. Opcjonalnie oczywiście możemy kampera doposażyć w Trumę 6 elektryczną, więc kombi 6E, bądź ogrzewanie cieczą ALDE, oczywiście z ogrzewaną również cieczą podłogą. Idąc dalej, w tej wersji, tak jak wspomniałem, mamy 6 kW trumę gazową, więc mamy garaż na dwie 11-kilogramowe butle gazowe. Standardowo Trend wychodzi na 15-calowych obręczach stalowych. Tutaj jesteśmy doposażeni już w pakiecie w koła 16-calowe aluminiowe. Tak jak wspomniałem, w tej akurat wersji kampera mamy mniejsze drzwiczki do bardzo eleganckiego, dużego garażu. Jest to spowodowane tym, że akurat w tym konkretnym egzemplarzu mamy standardowe łóżko w układzie niemieckim. Jest ono położone dosyć nisko, ale o tym powiem Państwu więcej w środku. Co warto zauważyć, jest przemodelowany zamek, tak więc mamy jeden uchwyt, jedną klamkę, natomiast zamek jest dwuryglowy. Jeżeli chodzi o tył kampera, tutaj od razu rzuca nam się w oczy na nowo zaprojektowana ściana. Bardzo dynamiczna sylwetka pojazdu, nowa szyna oświetleniowa, światła w pełnej technologii LEDowej, samochodowej. Tutaj oczywiście też dodatkowe oznaczenia modelowe i nowe grafiki. Tak jak tutaj możecie Państwo zwrócić uwagę, ten konkretny pojazd akurat będzie jednym z członków naszej wypożyczalni McRent w tym roku, także ten konkretny egzemplarz będziecie mogli Państwo sobie w tym sezonie wynająć. Przechodząc do prawej strony kampera, z tyłu oczywiście drugie drzwi do garażu. Tutaj akurat mamy wyposażenie w piąte miejsce do jazdy. Ten fotel akurat w garażu w tej chwili się znajduje. Co warto jeszcze tutaj oczywiście nadmienić, pojazd wyposażony jest w podwójne dwuszybowe okna ramowe, co zwiększa oczywiście komfort termiczny i akustyczny w kamperze. Idąc dalej, mamy wlew do wody czystej. Następnie wpięcie do 230, a także oczywiście standardowo kasetę do toalety. Tak jak wspomniałem, w tym akurat układzie w EB toaleta jest po standardowej stronie. W tych układach, w których mamy strefę face to face, czyli w EBL-u i w DBL-u, toaleta znajduje się po stronie drugiej. Standardem również w nowym trendzie są 70 cm drzwi, które prowadzą nas do nowego wnętrza kampera. Jeżeli chodzi o szoferkę nowego Trenda, tutaj w zasadzie za bardzo się nie zmieniło. Jest to dosyć standardowa deska rozdzielcza znana z większości kamperów, które budowane są na podwoziach Fiata Ducato. Standardowo oczywiście elektroniczne zegary, wielofunkcyjna kierownica, w tym wypadku akurat mamy skrzynię automatyczną 9-stopniową, automatyczną klimatyzację. Tu akurat mamy brak radia. Oczywiście możemy kampera w to radio doposażyć. Może być to standardowe radio dwudinowe, oczywiście z panelem dotykowym, zintegrowane razem z kamerą cofania.
O czym warto jeszcze wspomnieć, jeżeli chodzi o podwozie tego kampera. Sam kamper, tak jak wcześniej wspomniałem, ma 7 metrów i 40 cm długości, ma 3 metry wysokości i jak Państwo zaraz zobaczycie, we wnętrzu jest 2 metry i 5 cm, więc jest to idealny kamper dla osób wysokich. Jeżeli chodzi o szerokość kampera, jest to 2 metry i 33 cm. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz jest taka, że Trend jest zbudowany kompletnie na nowo. Jest dużo lżejszą konstrukcją. Cała powierzchnia zewnętrzna pokryta jest w technologii GRP, więc przy okazji jest to powłoka odporna na grad, ale też dużo lżejsza niż wcześniejsza ściana aluminiowa. I co warto tutaj nadmienić, jest to ciekawostka, kamper w wersji integrowanej jest lżejszy od półintegry i ten kamper w podstawie w tym układzie 7057 EB waży zaledwie 2945 kg. Pozwala to na to, że możemy go skonfigurować w pakiecie GT Line ze 180-konnym silnikiem, 9-stopniową automatyczną skrzynią biegów w wersji 5-osobowej do jazdy oraz do spania. W przedniej części kampera, jak to na Integrę przystało, nad szoferką znajduje się rozkładane łóżko, na którym spokojnie, bez najmniejszego problemu, komfortowo wyśpią się dwie dorosłe osoby, ponieważ łóżko ma 196 cm długości i aż 150 cm szerokości. Jeżeli chodzi o strefę dzienną, tutaj mamy ją z pływającym stolikiem, z kanapą w układzie L, o czym też warto wspomnieć. Pufa przy wejściu została mocno poszerzona, dzięki temu dużo wygodniej tutaj się kolejnej osobie siedzi. Jest też dużo więcej miejsca na dodatkowy piąty fotel. Jeżeli chodzi o tapicerkę w kamperze, w tym egzemplarzu jest to tapicerka standardowa. Na chwilę obecną możemy wybierać spośród trzech tapicerek. Wszystkie są tapicerkami materiałowymi. To, co od razu rzuca się w oczy, to kompletnie nowa stylistyka wnętrza. Królują tutaj głównie szarości i drewna. Piękne drewniane wykończenia szafek. Szafki stały się dużo głębsze, większe, dzięki czemu pomieścimy w nich zdecydowanie więcej rzeczy. Po prawej stronie kampera znajduje się 137-litrowa lodówka, która wyposażona jest w system AES, także przełączanie się automatycznie pomiędzy źródłami zasilania, także 12 V, 230 V, bądź też zasilaniem gazowym. Po drugiej stronie znajduje się kuchnia z dwupalnikową kuchenką gazową, z iskrownikiem. Kuchnia oczywiście wyposażona jest w swoje oddzielne okienko. Znowu wiele półeczek do przechowywania, zlew z dużą baterią, a także wiele szafek oraz szuflad, wszystkie wyposażone w funkcję soft close.
To, o czym wcześniej wspomniałem, to ilość miejsca, jaka jest w kamperze. Ja mam 1,92 m wzrostu i nad moją głową znajduje się naprawdę jeszcze solidna przestrzeń. Jest to kamper idealny dla osób wysokich, ponieważ we wnętrzu pojazdu mamy 2,05 m. Większość podłogi od szoferki aż do łazienki jest płaska, bez żadnych stopni. Dopiero w łazience pojawia się pierwsze podwyższenie. Jest to jedyne podwyższenie w kamperze. Idąc dalej, przechodzimy przez strefę łazienkową, do której wrócimy sobie za chwilę i lądujemy w sypialni. Tutaj akurat, tak jak wspomniałem, w standardzie jest to sypialnia z niskimi łóżkami, co będzie idealnym rozwiązaniem dla osób starszych bądź rodzin z małymi dziećmi, które martwią się o to, że dziecko spadnie z łóżka. Jeżeli chodzi o boczne część kampera, przy tym łóżku mamy bardzo duże szafy, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie, z wysuwanymi elementami, więc ułatwia nam to powieszenie jakichś ubrań na wieszakach. Opcjonalnie kamper może być wyposażony w standardowe, wysokie łóżko w układzie niemieckim. Tu oczywiście mamy możliwość przedłużenia tego łóżka, więc wysuwamy sobie środkowy element, dokładamy dodatkową poduszkę i robi nam się jedno bardzo duże łóżko. Pod łóżkiem również nie zabrakło miejsca na dodatkowe schowki. Z prawej strony kampera znajduje się tutaj zbiornik na wodę, natomiast z lewej strony mamy pełny, bardzo duży schowek. Jeszcze jedna fajna rzecz, jeżeli chodzi o to niskie łóżko, jest to zmniejszenie masy kampera o 10 kg. Nowy Dethleffs Trend jest świetnie doświetlony. Kolejna rzecz, która udowadnia moją tezę o tym, że jest to idealny kamper dla osób wysokich. Jeżeli chodzi o sypialnię, tutaj łóżka w momencie, kiedy są w wersji pojedynczej, to z prawej strony kampera 214 na 80, z lewej strony 212 na 80. Łącząc łóżka robi nam się potężne łóżko o szerokości całego kampera. Z sypialni przechodzimy sobie bezpośrednio do łazienki. Tutaj z jednej strony pojazdu znajduje się bardzo przestronna kabina prysznicowa, wyposażona w wieszak, który możemy wykorzystać do tego, żeby suszyły nam się tutaj ręczniki bądź inne ubrania. A jeżeli nie korzystamy z łazienki, możemy oczywiście wykorzystywać go jako dodatkową szafę. I tutaj bardzo fajna rzecz. Tą zasówką oddzielamy sobie sypialnię od toalety i dzięki temu tworzy nam się bardzo komfortowe, osobne pomieszczenie łazienkowo-prysznicowe.
W nowym trendzie w standardzie zyskujemy od razu bardzo dużo oświetlenia pośredniego, jak i bezpośredniego. Wnętrze jest przytulne i przestronne, idealnie dostosowane do osób wysokich. Znajduje się tutaj również miejsce na 32-calowy telewizor w strefie dziennej na obrotowym uchwycie. Możecie mi Państwo uwierzyć bądź nie, ale też idealnie zostało rozprowadzone ogrzewanie w tym kamperze, a na moje nogi właśnie nawiewane jest ciepłe powietrze bezpośrednio z kratki nawiewowej. Tutaj też warto wspomnieć, że kampera możemy doposażyć opcjonalnie w pakiet zimowy w dwóch wersjach. Zimowy z trumą kombi 6E bądź, tak jak wcześniej wspomniałem, z ogrzewaniem ALDE. Wtedy ściany zyskują izolację XPS, dostajemy ogrzewanie podłogowe elektryczne bądź cieczą, w zależności od tego, który jest to z pakietów. Oczywiście izolowany, podgrzewany zbiornik wody. Tak jak wcześniej wspomniałem, ten konkretny egzemplarz będzie dostępny w tym sezonie w naszej wypożyczalni McRent. Jeżeli chodzi o ceny nowego Trenda w wersji integrowanej, w tej konkretnej wersji 7057 EB zaczynają się od około 113 tysięcy euro brutto, wliczając już polski VAT oraz wysoką akcyzę, ponieważ jest to silnik o większej pojemności niż 2 litry, a dokładniej 2,2 fiatowski Multijet. Jeżeli chodzi o cenę w złotówkach, po przeliczeniu po kursie euro z dnia dzisiejszego wychodzi około 488 tysięcy brutto za podstawowy egzemplarz tego pojazdu. Ten konkretny egzemplarz, jak i bardzo wiele innych kamperów, a także przyczep możecie Państwo obejrzeć na naszej stronie internetowej oraz oczywiście stacjonarnie w jednym z dwóch oddziałów w Gaju przy ulicy Myślenickiej 7 oraz oczywiście w Jankach przy ulicy Mszczonowskiej 24. Zapraszam Państwa serdecznie do subskrybowania naszego kanału oraz zostawiania komentarzy, do wizyt w naszych salonach oraz do kontaktu z naszymi doradcami. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych materiałach.